Zgłosiliśmy się do programu ze względu na to, że chcieliśmy przeżyć przygodę, tak naprawdę też, ale też od jakiegoś czasu szukamy domu.
Na pewno będzie to zgranie, gdyż jesteśmy tak bardzo zgrani. Zawziętość.
I na pewno upór, bo to jest chyba najważniejsze, że będziemy uparcie dążyć do swoich gdzieś tam założonych takich celów.
No to ostatni remont, co mieszkanie żeśmy remontowali i jak to bywa przy nowych mieszkaniach, oczywiście są niedokończenia, bo to było, a to tego nie trzeba robić, a to się zrobi później i to a trwa już 2 lata.
2 lata. Patenty na remont. No na pewno chcemy gdzieś tam nasze wizje jakichś takich różnych fajnych rozwiązań po prostu przekazać w programie i chcemy pokazać jakieś innowacyjne właśnie rzeczy.
Jak już ktoś ma dwie ręce i potrafi z nimi coś zrobić, no to mi się wydaje, że to powinno wystarczyć.
Tak.
Jakaś taka i cierpliwość i jakaś tam podstawowa wiedza, nie?
I cierpliwość na pewno też. Styl, który lubimy, to jest taki bardziej eklektyczny i w sumie to no taki pomieszanie no trochę. Gdzieś tam kolory, właśnie takie coś takiego żywego, nowoczesność.
No ale też czasami wplatamy jakąś tam taką konwencję klasyczną gdzieś powiedzmy, nie? Czy to drewno, czy ciepłe kolory bardziej. Ponieważ zawsze chcieliśmy mieszkać w domku i to było nasze takie wielkie marzenie, nie? Jedną okazję żeśmy stracili w sumie przez własną głupotę, bo mieliśmy już jeden dom na oku, to żeśmy dzięki doradztwu innych osób nie wzięli tego domku.
No to, że
A teraz stwierdziliśmy, że zrobimy wszystko, żeby ten domek mieć. Po całym tym zamieszaniu z tym domem i remontem i w ogóle programem, no będziemy się hajtać.
remont.
Także to jest taka rzecz, która będzie po tym wszystkim, nie?
Chcemy wziąć ślub, tak.
Że jednak przetrwaliśmy to i dajemy radę dalej.